No hej, kolejny kamień milowy został właśnie zaliczony. osiemset subskrypcji właśnie niedawno nam minęło. Z tej okazji chciałbym podziękować i zapraszam na kolejną recenzję, tym razem będzie to jeden z kolejnych hitów Netflixa, czyli Midnight Gospel. Zaraz wszystko wam wyjaśnię. Uwaga, idziemy teraz na wstęp. Dawać intro. Dobra, słuchajcie. Nie chcę po prostu na razie puszczać dźwięku z serialu, ponieważ nie chcę kusić losu, żeby mi po prostu znowu to wszystko wycięli. Także witam was wszystkich serdecznie. Dobiło nam właśnie ponad osiemset subskrypcji, z czego jestem naprawdę wam wdzięczny wszystkim. Jesteście naprawdę wspaniali. Głównie dlatego teraz zrobię dla was recenzję Midnight Gospel, które pojawiło się niedawno na Netflixie. Czym w ogóle jest ten serial? Midnight Gospel zostało stworzone przez twórcę Pory na Przygodę. Generalnie zdaje się po prostu, że już po zakończeniu sagi z Finnem i Jake'iem, które trwało od dwa tysiące dwunastego roku, rozpoczął swoją nietypową twórczość właśnie w kierunku Netflixa. Zapewne po prostu zdał sobie sprawę, że to będzie okazja do tego, aby zaprezentować swoją nietypową twórczość oraz kierunek, w jakim postępuje jego styl rysowania i tak dalej. No i Netflix oczywiście się na to zgodził. Midnight Gospel jest o Clancym. Jest to gość, który mieszka sobie w multiversum, w dziurze w galaktyce, w czasoprzestrzeni, który posiada tak zwany symulator rzeczywistości. Dzięki czemu może przemieszczać się na różne planety, tworząc swoje awatary. I co tam jest bardzo ważne, yy, Clancy prowadzi tam swoje kosmokasty, czyli rozmowy z różnymi przedstawicielami inteligentnych gatunków, które spotyka na swojej drodze. Jest na przykład gościu, który ma głowę ryby w akwarium, a ma ciało człowieka. Jest tak jakby dziewczyna, która zakłada dom, w którym spotykają się samotnicy. Są też i dziwne koty oraz sama śmierć. Ale co jest takiego wyjątkowego w Midnight Gospel, pomimo tego, że wygląda jak wygląda? Oprócz nietypowej kreski, która jest typowa... <laughs> Nie, dobra, inaczej. Pendleton Ward jest znany właśnie ze swojego nietypowego stylu rysowania. Pendleton Ward, jak powiedziałem wcześniej, podkreślam, to jest twórca właśnie Pory na Przygodę.
Sam Midnight Gospel porusza nietypowe tematy, które są po prostu unikane przez większość ludzi, jak na przykład pogodzenie się ze śmiercią, sens własnej egzystencji, samotność, żal, smutek, czy też po prostu rozmowa o zmarłych. Na przykład w jednym odcinku był temat yy, jakby kremacji czy samej śmierci. Czy to jest po prostu coś dobrego? No, głównie po prostu śmierć opisywała to, na czym kremacja polega i jak na tym po prostu zbili majątek. Jeszcze inaczej była rozmowa filozoficzna na temat magii oraz wyznań, co w niektórych krajach to jest po prostu nie do pomyślenia, nie? Bo niektórzy są turbokatolikami i nie będą chcieli słyszeć o żadnych innych religiach. Tylko nasza jest najbardziej słuszna. To może nie tylko katolicy, ale też również i inne religie są tak po prostu postrzegane. Więc tak, Midnight Gospel oprócz nietypowej treści posiada w sobie coś takiego, że potrafi przekazać jakby tę myśl w sposób jak najbardziej dostępny dla każdego. Poprzez film i nietypową animację jakby skupiamy swoją uwagę na tym, nie tylko na samej treści oraz kolorowych yy, freskach czy wzorach, z których znana jest teraz ta animacja, ale również z wypowiadanych kwestii czy tematów rozmów. Jak mówię, jak na przykład rozmowa właśnie o samej egzystencji, czy o naszym samym sensu życia, czy tragedia z powodu śmierci kogoś bliskiego, matki, ojca, czy nawet brata. To jest coś naprawdę fajnego. Midnight Gospel jest być może nietypową produkcją i nie każdemu zapewne się spodoba, biorąc pod uwagę tematy tabu oraz, tak jak mówiłem, dość dziwną kreskę i styl rysowania. Ale właśnie o to chodzi. To, co sobą reprezentuje ten serial na Netflixie, jest nieładna grafika, lecz przekazanie treści w jak najlepszy i najprostszy sposób. Bo teraz, dzięki temu, że pomimo tego, że widzisz, jakie to jest dziwne, paskudne i w pewnym momencie na, na pewno niektórzy nie lubią psychodelicznej treści, ponieważ to po prostu razi was w oczy. Ale tu, i to jest tylko tłem, ponieważ sam temat, same rozmowy Clancy'ego z różnymi przedstawicielami w różnych światach, to jest właśnie cała treść tego serialu. Oraz też opisują i właśnie problemy Clancy'ego z jego rodziną, ponieważ on też jest sierotą. Zmarła jego matka, no oraz ojciec, a z siostrą się zbytnio nie dogaduje. Oczywiście sam film nie przebiera w przeklinaniach, no wiadomo, to jest animacja dla dorosłych, ale poniekąd teraz takie są w modzie. Tylko tutaj Pendleton wykorzystał ten moment, aby przekazać jak najlepiej całą swoją treść. Za pomocą właśnie sprośnych żartów, nietypowych obrazów, czy też dziwnej kreski oraz samej tej psychodelii. Właśnie to wszystko tworzy całość Midnight Gospel. Przekazywana treść, obrazy, no i psychodeliczna treść. To jest po prostu coś naprawdę fajnego i naprawdę polecam to obejrzeć. To jest coś wyjątkowego. Widać, że Pendleton miał na to swój pomysł. Pomimo tego, że wiadomo, jak wszystko inne u niego wyglądało, jeżeli chodzi o Porę na przygodę, no wiadomo, to nie miało takiej zbytniej skomplikowanej konstrukcji, ale właśnie ta prostota ułatwia przekazywanie informacji, dzięki czemu treść jest po prostu lepiej wsłuchiwana przez nas, widzów. Po prostu lepiej przyswajamy informacje dzięki tej nietypowej treści oraz tych obrazów. O, tutaj możecie zobaczyć. <laughs> Właśnie, tutaj właśnie jedno z tych dość dziwniejszych widoków. Więc Midnight Gospel jest wyjątkowe, wiadomo, nie każdemu się to spodoba. Niektórzy po prostu wolą piękną kreskę, wyidealizowane postacie, jak na przykład w JoJo. No ale JoJo to jest zupełnie inny temat do rozmowy. A tu mamy Midnight Gospel. Więc mówiąc w skrócie, nietypowa kreska, ale za to treści, których ludzie unikają, ale dzięki właśnie tej nietypowej kresce te treści już wcale nie są takie, nie są tematami tabu, tylko po prostu są jak najbardziej normalne. Więc tak, czy polecałbym Midnight Gospel? Jak najbardziej. Jest animacja, może nie dla każdego, ale jest wyjątkowa. A jeżeli chcielibyście się dowiedzieć paru ciekawych rzeczy, no to polecam wam włączyć Netflixa. Możecie nawet i kupić, możecie nawet i poprosić znajomego, żeby to wam włączył. Ale generalnie to jest naprawdę fajny serialik. Możecie sobie go oglądnąć na spokojnie, tylko nie róbcie tego z dziećmi. No dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mnie. Midnight Gospel już jest skończony. Pierwszy sezon już się zakończył, bodajże yy, ma osiem odcinków. Także no, każdy ma po, po ponad pół godziny, tam trzydzieści trzy minuty.
Także widzimy się następnym razem w kolejnych recenzjach, a ja będę się z wami żegnał. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za osiągnięcie kolejnego kamienia milowego. Widzimy się też w następnych recenzjach oraz gameplayach.